W tym roku młodzieżowe słowo roku wygrał śpiulkolot, czyli... W sumie nikt nie wie, co to znaczy. Stało się tak, ponieważ głosować mógł każdy. A jak wiadomo, starzy ludzie niezbyt orientują się w realiach świata młodzieży. Dlatego postanowiłem przygotować własną listę. A ponieważ jestem urodzony w dziewięćdziesiątym dziewiątym, jestem osobą najlepiej się do tego nadającą, gdyż posiadam cechy dwóch kolejnych pokoleń. Brak chęci do życia milenialsów oraz bycie absolutnie bezużytecznym dla społeczeństwa, charakterystycznym dla zoomerów. Miejsce dziesiąte. Naura. Miejsce dziewiąte. Litera Ź. Miejsce ósme. Sznio. Miejsce siódme. Gnio. Miejsce szóste. Dzio. Miejsce piąte. Czumpi. Każdy miał jednego w klasie. Miejsce czwarte. Hugokopter. Miejsce trzecie. K. K. Miejsce drugie. Miejsce pierwsze. Twój stary.